Cześć wszystkim, ja jestem Arkaz i witam was serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Hogwarts Legacy. Ruszamy sobie dalej z naszą przygodą. Nauczyliśmy się rzucać zaklęcie podpalające.
Incendio.
Tak więc jesteśmy gotowi na podróż z profesorem Figiem do biblioteki, do działu ksiąg zakazanych, żeby odkryć tajemnicę medalionu. Medalion pokazał nam mapę, pokazał dokładnie na dział ksiąg zakazanych, więc dowiedzmy się, co to za tajemnica jest skrywana.
Ah, there you are.
O, jestem, jestem. Ale zanim chciałbym zobaczyć, co tutaj. Skrzynia. O, popsułem coś. No, chyba nie będziesz zły, co?
Hello, sir. You'll be pleased to know that I worked on my defensive magic with Professor Hecat.
So I hear. She tells me you've taken rather well to your new wand. You must continue to work with her and your other professors to improve your skills.
Jak najbardziej.
That said, I don't wish to postpone our visit to the library any longer.
Mhm.
So, shall we proceed?
Oczywiście, że tak.
Fig, I have work for you. Come.
Oho.
Headmaster, I'm with a student and my schedule is...
Your schedule will wait indefinitely, as will your student.
Oj, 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 ale jestem zły.
I would think that after all the trouble you caused me with Osric, you'd be eager to make amends. My office, 5 minutes.
Uuu. Dumbledore był lepszy. Będzie lepszy.
That man is exasperating. Unfortunately, our trip to the restricted section will have to wait a bit longer.
But Professor...
We have no choice. It would be unwise to provoke our illustrious headmaster further. I shall find you when I've completed whatever toils I must endure.
No dobrze. Aj, no niestety, w takim razie musimy zaczekać.
Sebastian mentioned sneaking into the restricted section. Perhaps he'll have an idea.
Okej, no to chodźmy pogadać z Sebą. Jeżeli Seba się tam chce zakradać i może nam pokazać sposób, w takim razie witam.
Sebastian, there you are.
I was hoping to see you. I was in the Three Broomsticks after the troll attack and saw what happened with Rookwood and Harlow.
Not many students have Victor Rookwood's attention. What was that all about?
Nie musisz wiedzieć.
I've never even met him. Perhaps he mistook me for another student.
No właśnie.
If you say so. I won't press you now, but you will have to tell me what's going on at some point. You might need me. So, why were you looking for me?
I need to find something for Professor Fig, but it's in the restricted section of the library.
He can't get it himself?
He was called away by Black at the last moment. I suppose I could wait to get a note from him, but
You want to show some initiative.
Dokładnie.
Precisely. You mentioned being clever enough not to get caught in the restricted section.
And I am. Meet me outside the library tonight, and tell no one.
No dobrze.
Thank you, Sebastian. I'll meet you later.
W takim razie spotkamy się w nocy z Sebastianem. O, i od razu nas tutaj przerzuciło. No dobra.
See there? That's the door we need to reach. And those annoying prefects would love nothing more than to rat on us to Scribner, so don't let them see us. Understood?
I can be sneaky. Let's go.
Hold on now. There's a spell you should know. The Disillusionment Charm. Good for getting places you're not supposed to be.
Okej.
Cast it and you'll appear as little more than a trick of the light, just as long as you keep your distance and stay quiet.
You mean I'll actually be able to turn invisible?
Ciekawe.
Something like that. It's not as foolproof as a cloak, but those are expensive. And spells, spells are free. Give it a try.
Dobra. Kameleon X, A, X, A. No dobra. X, A, X i A. No dobra, mamy to. Czyli musiałbym pewnie wejść tutaj. I gdzie jest kameleon? Tu wygląda jak kameleon i spróbujmy w takim razie tutaj. O!
I'll be quieter than a jobberknoll.
Dobra. Skradamy się. Idziemy po cichutku, pomalutku. Nic się tu nie dzieje. Mnie tutaj nie ma, moi drodzy. Obok fontanny. Okej, czy uda się za pierwszym razem? A, nie udało się. Dun, dun, dun. No, spróbujmy jeszcze raz.
Silent as a grave.
Dobra, poczekamy sobie, aż ty przejdziesz. Szybko za róg. Okej. Okej, i w takim razie... A bo ty sobie idziesz. No to była informacja, na której mi zależało, że ty sobie idziesz stamtąd. W takim razie, skoro ciebie nie ma, to wtedy nic nie stoi na przeszkodzie, żeby się tu dostać. Okej. A czy...
Blast, the librarian's still here. Quick, behind the bookcase.
No idę. Idę, idę.
Damn.
You told me the librarian would be gone by now.
I said usually, but it'll still be all right. Do you see her desk behind me?
Widzę.
The key is in the drawer of that desk.
O.
Now, here's what we're going to do. I'll create a distraction to draw her away. You focus on getting the key. I'll meet you outside of the restricted section.
No dobra.
You distract, I get the key. Understood.
I said I'd get you in, and I always keep my word. Trust me.
Jak ty chodzisz? <laughs> No, z nogi na nogę, no to akurat jest oczywiste. No dobra, odwrócił jej uwagę.
Is someone there? Is that you, Peeves?
Którędy idziesz?
Goodness gracious.
The key.
Chłopco normalnie bombę wysadził, żeby się tam dostać.
Here it is.
Którędy będziesz szła? Dobra, bliżej, bliżej, dobra. Wydaje mi się, że możemy iść. Mam takie wrażenie, że... Okej, jest bezpiecznie.
That wasn't so difficult after all. Now to find that book.
No to jesteśmy. Zatem.
Oh, that one's charmed to look more useful than it is. It's fooled me twice. Never judge a tome by its cover, I say.
Czy tutaj jeszcze ktoś będzie? Okej.
Ghost, don't let her see you.
Gdzie jest duch?
Tak to miało zadziałać? Okej, chyba tak. Chyba w takim razie to dokładnie mieliśmy zrobić. Czyli tutaj przed... Pędź, mój drogi, pędź, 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 pędź. Okej, tutaj jest kolejna. <clears throat> My musimy się tam dostać, więc spróbujmy w ten sposób. Dobra, przekradamy się dalej.
Should be in the clear now. No need for us to be skulking about.
So what is it you've been looking for?
I'm looking for a cure to help my twin sister, Anne, so that she can return to Hogwarts. Because Merlin knows everyone else has given up.
Why do you think you'll find a cure in the restricted section? Does the Hogwarts matron have nothing that can help Anne?
No! We've tried everyone from Nurse Blainey to St. Mungo's. But I can research on my own. No need to concern yourself with that right now. Let's focus on what you're after. Which is what, precisely?
I'll know it when I see it.
You're being awfully cryptic.
To przykre, że nikt nie był w stanie pomóc siostrzyczce twojej. Okej, czyli tutaj jest skrzynia. Niebieska szachownica.
Who have we here?
O matko jedyna.
Sebastian Sallow and his new little friend, out exploring where they shouldn't be. Naughty, naughty, you'll get caughty.
Peeves, don't you...
I'm going to tell, I'm going to tell, I'm going to tell.
Nie. Proszę nie skarżyć.
Oh, blasted Peeves! I've got to stop him or at least get to the librarian with a good excuse for all of this.
Wait, I don't want you getting into trouble for me.
I have a way with the faculty when it comes to disciplinary matters. Besides, I like having friends who are in my debt. Now go. Good luck in your search.
No dobra.
Now, where's that damned poltergeist got to?
I know just the spell to repair this armor.
A tak. Reparo. Reparo, reparo. Dajmy sobie na chwilę za to.
Reparo.
Okej. Czyli idziemy dalej i głębiej. Robi się coraz mroczniej. Super.
No teraz to już na pewno jest strasznie.
Of course, traces of ancient magic.
Okej, czyli to.
There must be more to this room. That's it!
Sprawdźmy to. O! Tak odpaliłeś wszystko na raz? Nie wygląda to dobrze, ale chodźmy. Okej, przerzucił nas do zupełnie innego miejsca. Zupełnie tak jak ostatnio. Otworzymy tą skrzynię. Szlachetne lazurowe palto, okej.
Where might this lead?
No to wejdźmy. Ciekawe, gdzie nas to zaprowadzi. Okej. To już nie wygląda jak dział ksiąg zakazanych.
Revelio.
Czy Revelio nam coś da?
Accio. Ah, I need to wake up that rune over there.
Okej. Czyli w ten sposób. No dobra. Tu już widzę chłopaków, więc zrobiłbym tak i...
Not surprising. Guards at the ready.
Co zrobi to? Okej. A, bo tutaj nam się pojawił pasek kolejny. Okej, tutaj jest ich poziom. Pyk. Uuu. Okej. Okej. A co to jest? A, to napełnia nasz pasek. No dobra. Czyli możemy iść dalej. Mhm. Ja już wiem, czego wy chcecie ode mnie.
Levioso.
Niezłe lewioso. Ojej!
Accio. Levioso. Incendio.
Trochę nie trafiłem sobie. Wypij sobie eliksir.
Incendio.
Ale mogę zrobić tak. Aha. Dobra. Tam coś widzę. I co ja muszę zrobić, żeby się tam dostać?
Chyba kolejną runę obudzić. Wstawaj! Czy... Nie, to nie to na pewno. A, tu jest czasowo teraz. Rozumiem. No dobra. <clears throat> Czyli musiałbym... O, żebyś nie... Coś w tym stylu musiałbym. Okej. No i dobra. By dwa razy naładować.
This must be the way forward, but to where?
Dobra. Teraz pytanie, czy ty mi zaraz nie znikniesz? Są w sumie ważne pytania. Ty się przemieściłeś. Ale to w momencie, jak ja uderzam w ciebie, to co się dzieje? Że raz... Okej. I nie wracasz. Czyli teraz najważniejsze pytanie.
Nearly there.
Okej, jest wszystko dobrze.
Best keep my wits about me.
Mamy jakąś skrzynię. Sześciokątne okulary, płaszcz karmazynowy w kratę. To wygląda, jakbyśmy się mieli tu trzaskać. Ale przed tym sprawdźmy sobie nasze wyposażenie. Coś może... No dobra, to jest lepsze, no ale niestety poziomu brakuje. Tak, 8 i 8. Okej. Coś jeszcze tutaj mamy. No weźmy te okulary. Mimo że bardzo bym nie chciał. Uj. Ma te? Uj. No ale daje obronę, nie? Więc tutaj myślę, że na początku będziemy musieli w ten sposób to rozgrywać, bo statystyki, żeby... No, wstajcie. Wstajcie? Wstańcie. Pyk. Pyk. Mamy dwóch. Super. Kolejni wstają.
Accio!
On spadł. O, udało się. I spróbujmy go. Dokładnie. Mamy to. Okej, tego nie zauważyłem. A, bo tu teraz czterech wstało.
Levioso!
No to chodź, jak tak jesteś mocny. Żegnam pana. Oziębla. Okej, no jest jeszcze trochę do dopracowania, ale mamy jakąś księgę.
Is a book after all.
Okej, zobaczmy, co to jest. Cóż to za księga? Wygląda ciekawie. No na pewno coś związanego ze starożytną magią. Aha, i tutaj kolejne wspomnienia. Okej. O, jaki dobry człowiek. Wow. Wspaniała sprawa. <gasps> Pan magik.
You wanted to see me? Headmistress Fitzgerald, Professor Rackham.
Miss Isidora Morganach, welcome.
Professor Rookwood, Professor Bakar.
O, tu jest profesor Rookwood, o proszę.
We understand that you are adjusting well to life at Hogwarts.
I am.
I am glad, especially in light of your unusual situation, starting as a fifth year.
O!
As it happens, I was also admitted to Hogwarts as a fifth year. I've never heard of another like us.
Miss Morganach, when we spoke yesterday after class, you asked about the beautiful swirls you saw years ago when we visited your hamlet.
I recognized you all immediately. I cannot thank you enough for what you did.
We were glad to help.
And yes, I did see swirls of magic everywhere that day. My father insists it was my imagination running wild, but it was certainly real to me.
It was not your imagination.
Percival, Professor Rackham can see them too, but we have never known of another who could.
I don't understand. What are they?
The whispers or traces that appear when a particular form of ancient magic is wielded.
Ancient magic?
Few are capable of wielding it. Hogwarts itself is a stronghold of ancient magic.
So if I can see traces of ancient magic, does that mean I can wield it too?
With the proper training.
But let us not get ahead of ourselves, Miss Morganach.
Before I can train you to wield such magic, you must first master all that Hogwarts has to offer.
A magic this powerful can do great harm in the wrong hands. It must be wielded by a select few. As such, we ask that you not speak to anyone about what we have discussed here today.
Abyś odpowiedziała coś, gówniaro, a nie tak wychodzisz. Kultur trochę.
Sebastian.
Sneaking in the restricted section again! I had thought we were through with this mischief. Clearly detentions are insufficient. I'm afraid I must take this to the headmaster.
But
That being said, Peeves informs me that you didn't come alone tonight. If someone has coerced you, I would have you tell me. You're a bright boy. Don't waste this.
There was nobody else. I came alone.
O proszę. Tak ze Slytherinu?
Oh, Sebastian. What will your uncle say?
No, nie spodziewałem się po koledze. Co, już nie muszę się skradać? Okej. No ale dobra, dowiedzieliśmy się, że nie jesteśmy sami z umiejętnościami. Tutaj mamy jakieś talenty, dobra. Że była też przed nami dziewczyna, która takie rzeczy potrafiła. Czy mamy jakieś zadania? Nie mamy żadnych zadań. Okej. To wyjdźmy po prostu z biblioteki. O, już mamy. <laughs> Super. A sekundę wcześniej sprawdzałem. No nic. No nic. To jest dobra informacja. Dobra. To jest już jakaś ciekawa informacja. Przede wszystkim to, że nie byliśmy sami, że była przed nami dziewczyna, która również o dziwo dołączyła do Hogwartu na 5. roku. Jest to dość zaskakujące. Ale skoro zdarzyło się to już trzeci raz, no to coś tutaj jest na rzeczy. W takim razie poczekajmy na profesora. Ale zanim pójdziemy dalej, zakończymy sobie nasz odcineczek tutaj, tak więc dzięki piękne za oglądanie, trzymajcie się, cześć!